Na podwórku awantura. A wszystkiemu winna kura. Burek szczeka, krowa ryczy, indyk aż się rozindyczył, gąska gęga, kaczka kwacze, koń się uśmiał. Kura gdacze, kotek miauczy, kogut pieje. O co chodzi? Co się dzieje? Zniosłam jajko. Kura gdacze. Patrzcie, większe jest niż kacze. Zapytajcie się gosposi, czy kto takie jajka znosi. I dlatego słuchaj, Burku, będę rządzić na podwórku. Bo się wścieknę i obrażę. Ja tu jestem gospodarzem. Za to, że mam obowiązki, jadam same smaczne kąski. Wszyscy mają się mnie słuchać, jak nie urwę się z łańcucha. Wtedy głos zabrały gęsi. Patrzcie, jak się szarogęsi. Czy on zna się na porządku? Czy potrafi chodzić w rządku? Nas jest więcej na podwórku, więc to my rządzimy. Burku. Jak się koń nie zdenerwuje. Głupie gęsi. Ja pracuję na was wszystkich, wóz prowadzę, więc to ja mam większą władzę. Na to krowa tak powiada. Stary koń, a głupstwa gada, dobrze wiecie, co was czeka, gdy zabraknie mego mleka. Mnie witają pierwszą z rana, zapytajcie się barana. Kogut na to. A kto? Ludzi. Pianiem o poranku budzi. Gdybym ich nie budził z rana, to doiłabyś się sama. Ja mam tutaj kuku, ryku, władzę taką jak w kurniku. Czy to prawda? Powiedz, kocie. Kot aż zachwiał się na płocie. Rozzłościło się kocisko. Moje wyższe stanowisko, gdyby mnie nie było, słyszysz, wszystkich was by zjadł myszy. Wtem gospodarz z chaty wyszedł. Zaraz wszystkich was uciszę. Kto tu robi tyle krzyku? Pozamykam was w kurniku, w stajni, w chlewie i oborze, bo mi głowa pęknąć może. Schowaj się do budy, Burku. Ja tu rządzę na podwórku.
A teraz ze specjalną dedykacją dla mojego ekośmiecia Miecia. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata to nie byle bzik i już się nie martw aż do końca swych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata.